Wpadłem na kilka godzin, 2-3 godzinki. Strasznie parno. Piękne uderzenie. Jeszcze się chyba wyhaczyłeś. Sam. Pięknie. No i w tym roku niezawodny Westin. Sobie go tutaj wszystko zrobimy. On tam sobie dojdzie do siebie. My się przygotujemy z miarą. Ja bym tak nie szalał na twoim miejscu. Po co ci to? Przecież ja cię wypuszczę zaraz. Chcę tylko trochę pomoczyć, żebyś miał lepsze warunki. O, 72. Jesteś trochę pogryziony tutaj. Oj, coś cię dziabnęło. To niedawno musiało być ostre od dołu. O, czekaj sobie.
W pysku miał fluorokarbon, więc przejrzałem. Jest niezły zadzior. Fluorokarbon dla pewności wymienię, także to nawet dobrze, bo trochę pohałasowałem w tym miejscu, to trochę się może uspokoi, a ja w tym czasie pozmieniam wszystko. No, łowimy dalej. Bardzo dobrze nam się to zaczęło. Nowy podbierak, duży, wielki, przetestowany. No i się rozpadało na dobre. Człowiek przyjedzie na 2-3 godziny na ryby, tydzień upałów i tak to jest. Wstaliśmy wcześnie rano, sądząc nawet, że za wcześnie. Jesteśmy tutaj za ciemnego. I jakie nasze zdziwienie, jak już jedna łódka na wodzie właśnie zeslipowana i panowie wypłynęli. W ogóle jutro trzeba będzie tutaj od 2 w nocy być.
No. Albo nie spływa.
Albo nie spływaj, bo skują nam ryby.
Właśnie to jest ta wielkość.
Ups. Jak mi przykro. Ale w podbieraku mamy większego. Jak trzciniaczek też bardzo ładny. I do podbieraczka, cyk. Widzisz, ja rzucę tam już 6 gramami. Już za szybko może być dla nich.
No. Wiele, wiele.
Ach, nie było za szybko.
Jak zażar. Największy dzisiaj, tak? Ale ładnie wypoczął, 34 cm.
Żółwiutki, grubiutki.
Piękny. Nie, nie będzie współpracował. Już. Dobrze, niech idzie. Pięknie zagonił. O.
No, no. Poszedł.
O i tą drobnicę też pyka i resztę to tam.
I resztę małych.
I poszły konie po betonie. I co? Zmieniamy miejscówkę. Taka na razie. Dobrze. Niezliczona ilość dzisiaj już Jacek nałowił. Powoli zmierzamy ku końcowi tego dnia. Jeżeli policzymy sobie, że od 5, tak?
No.
Jest 19:30, czyli będziemy do 8. Pieje kogut, czyli czas na ryby. Wczoraj sporo łódek, a dzisiaj samotny.
Nikogo.
Zobacz, ile drobnicy. <clears throat> Żurawie. Są tam już lekki wiatereczek idzie ze wschodu. Masz rację, słoneczko wyżej pójdzie i może zacząć dmuchać.
No.
No jak ze wschodu to masz rację, brzydko, ale zamawiałem wiatr południowo-zachodni, ale niestety zamówienie nie zostało zrealizowane. A, czerwone, tak? I co? Jak ty masz je tu umówione. Wziął? No akurat w słońcu to niewiele zobaczymy.
Nie, to taki zgrabny. A,
Co? No nie no.
taki zgrabny.
Zgrabny, coś powiem, piękny, jeden z lepszych okazów w tej chwili.
Piękna wzdręga, tak, zassała.
Piękna, no ale jak pięknie, diabła. Pięknie.
Cudo, nie?
No.
O, to już po okoniu nie trzeba ręki aż tak wycierać.
Wypiął się. Chcesz jeszcze raz? Czy już po tym, jak się wypiąłeś, to nie chcę? Nie, już nie był zainteresowany. <laughs>
No, ale mi pogryzła. Ojej. Nie?
Nie.
Piękny gard.
Nie, patencik już się zdał.
Warto było.
Tylko ja teraz widzisz, jestem wysoko siedzę.
No, wędka miękka.
Wędka miękka. Zmieniłem haka i mam trzciniaka. O, piękniosi jest.
Mm.
Już będzie 20. Trzeba mierzyć, bo to wiesz. Chociaż na razie największa to jest twoja wzdręga.
No.
Jest. I prawie całego zeżarł.
No teraz ma łatwiej, bo jest pół.
Hmm?
Jest karabin.
Mięciutka wędziusia.
Jeszcze.
Jeszcze spadł. No. Ale widzisz, to też jest o tyle przyjemne, że jak pływasz, pływasz, nic nie bierze, nic nie bierze, to szczupaka mam, zobacz.
No. No zobacz. Tak?
Mhm. Zobacz, na greju. Spokojnie, to daj spokój, człowieku, zobacz.
Żeby ci nie obciął.
No może nie obetnie, bo wziął za końcówkę, zobacz. A już chciałem powiedzieć, że jak nie biorą, to czekaj, niech się, niech Greja nie złamie. Grace'a,
A, zobacz.
przepraszam, Grace'a nie złamie. Dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo. Pierwszy szczupak dnia.
I zobacz skąd, nie?
No.
Na ping-ponga.
Ja.
Ale miał go tak ładnie, że nie obdarł, bo wystawał mu.
Fajnie, bo ping-ponga już wypuścił. Wiesz co, nie będę go dotykał. On ma ze 40 cm.
No.
A że się wyhaczył, to może go uwolnimy.
Ping-ponga sobie nie wyjęłeś już?
Jeszcze nie, ale on już chyba jest wyhaczony. Co ja zrobimy?
Tak, to było.
Wypłynął sobie. O, i teraz to ja sam mogę ping-ponga wyciągnąć. Zobacz, na zestawik z ping-pongiem. I była chociaż trochę zabawa. A wszystko zaczęło się od tego, że mówiłem, że fajne jest to, że jak te ryby nie biorą, bo sprawdziliśmy, byliśmy w tych miejscu, w tym, w tym, to wpływasz sobie w takie trzcinki i wiesz, że przynajmniej na te czerwone trzcinowe okonie możesz się pobawić.
To. To.
To jest faktycznie fajne. A tu taka niespodzianka, szczupak. Nie jest większy od mojej, <laughs> ale ty, ale szczurek wziął, nie?
<laughs> No nie. Ale pięknie, prosto zapięty.
No dobrze, że tak wiesz, blisko, nie?
No, tylko tak.
Tak za ten, a nie. To już 3 gatunki dzisiaj złowiłeś.
No. No, taka. Pięknie.
Pięknie. Pięknie zażar.
A drugi szedł.
Ale już ładniejszy chyba. No ale jak to grejsik. Nie czujesz tego puknięcia, tylko się ugina.
Tak?
Wyjąłeś jednak. Czyli z wody też potrafisz?
Gdzieś tam idzie jeszcze wydłubać. Może się budzą.
Może. Słoneczko w końcu przyszło, nie? O, ściągnął mi kawałek.
Tylko poczułem pykło. Kurde, bielsko mi nawet dodusił. Ty.
Ty masz dzisiaj, jesteś mistrzem świata dzisiaj.
Dzień wzdręgi mam dzisiaj.
Ty to dzisiaj wzdręgi biorą. Ale ładna. Znaczy ładna, tamta ładniejsza była.
Tamta była większa.
Większa, ale jak walczyła pięknie.
Ale kurde, ona mi następna mi ugryzła kawałek ogonka.
To one tak żrą ci ogonki?
Tak, bo tamto też mi użarła. <laughs> Niedobre są.
Jest tej drobniczki to.
Ale okonki coś tak nie... O, to już złapałeś.
Mhm. Prawie.
Siedzą dosyć głęboko pod nią. Wodą go, wodą!
Zdryń.
Ależ idzie, panie.
Oko.
Okonie, zabawa. Zabawa z okoniami, nazwiemy film. Tylko słuchaj, kupiłem 3 klikery na Allegro. Faktem, że nie były drogie. Aha. Faktem, że nie były drogie, ale z tych trzech jeden tylko potrafi policzyć bezbłędnie do 40. Każdy inny, ojejku, jejku, jejku, każdy inny po prostu przeskakuje o 2, nie przeskakuje jedna cyfra.
Ja.
Ale piękna jest ta woda, jest czyściutka. Pięknie widać te trawy tutaj. Nie wiem, czy to tylko dlatego, że ja mam polaryzacyjne szkła.
O, tu siat.
I od razu w bok, nie? Oj, jak mi przykro.
Patrz, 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 patrz.
Ale bydle. To sum.
Sum.
Sum. Ależ wielki.
Ale pięknie.
Ale sumicho.
1,5 metra ma, nie?
Ma no bank. Człowieku. 1,8 m.
Podrzuć mu gryza.
Tak, jasne.
Nagrywasz?
No, czołówką nie wiem, czy to przejdzie.
Pięknie.
Ależ ładny.
I zobacz, jak bliziutko sobie podpłynął. Gdzie to sobie tam idzie szukać czegoś, nie?
No.
Podrzuć mu coś.
Sam se podrzuć. Ja kamerą wolę grać niż go mieć na wędce. Ja nie chcę takich sumów mieć na wędce.
Widzisz go jeszcze?
Nie wiem, czy kamera go widzi, bo ja w kamerze nie wiem.
Ty go widzisz?
Ja tak, tam jest.
Ja nie. A widzę, idzie. No przyspieszył. No piękne to było, nie?
Autentycznie się na początku przestraszyłem.
<laughs> Ja też.
A potem, że idzie, mówię, co to jest? Najpierw się bałem, że szczupak jest, że jest tak duży szczupak tu w ogóle.
No.
Ale czegoś takiego nie widziałem. On se rundkę zrobił, zobacz, przepłynął.
No. No. Jak w twoim opowiadaniu to.
<laughs> To nie moje, ja tylko czytałem. Piotr bez słowa pokazał na jezioro. Stanąłem, przyjrzałem się. Na dnie leżał 4-metrowy bal drzewa. Był czarny. Z jednej strony grubszy. Nagle bal drgnął. Obrócił się grubszym końcem w naszą stronę i znowu znieruchomiał. Patrzyliśmy na siebie przez dobre kilka minut. Wtedy zaczęło do mnie docierać, że to ryba. Ryba, która była kilka razy większa od naszego największego 15-kilowego szczupaka.
No niesamowite. Weź mu coś podrzuć. No bym go wystraszyłbym go. Ależ przyszedł do nas.
Ale fajne to było.
Nie, powiem ci, że coś pięknego, ale coś pięknego.
No. Kurde, gdzie ja go dostrzegłem w tych łochnarach.
Schowaliśmy się przed cieniem. Za 10 dziesiąta.
I już nie szło wyrobić.
Ale długo tutaj to cienia nie będzie.
O, nawet to jadalne.
Będzie kolacja?
Ło, to jaka? Się poczują.
No już nie wiem, czy dzisiaj nie największy. Kończymy piękny wyjazd na rybki. Dostaliśmy. O, jest bandka moje, a mojego chcecie? Patrzcie, też ładny. Też ładny, zobacz. Ładny jest. Dzisiaj wróciliśmy do już takiego łowienia sprzed 20 lat ponad, gdzie się bawiliśmy obrotówkami. O właśnie. <laughs> Obrotówkami po krzakach. O, takie czerwone. Ale ich tu jest.
Patrz, jakie stado.
O, jakie statko. Żebyście miał...
Zobacz, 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 się biją, pa.
Jeszcze się biło. To i jeszcze wytargał.
Aj, jo, pierdziele.
<laughs> To na zakończenie mamy fajne te pożegnanie. O, i tak to się można pobawić, nie? Trochę.
To po 30 się tak biją.
O!
Oj.
Chyba tylu trzydziestaków może nie być, więc
Patrz, zobacz, co robią.
same wchodzą. No, zobacz, zobacz. Jaki koncert dają teraz. <laughs>
Ledwo wpadła, już ją ma.
No, te są głodne ewidentnie. Tutaj chyba nie były dzisiaj śniadania.
Pilnował, tylko wpadła, już ją miał.
Słuchaj, jak tu jest taka konkurencja ma taką.
No. O, ich tam jest.
A, ściągnął mi ją. To dawaj, bo jeszcze mi całkiem ściągnie. <laughs>
Na tym piasku fajnie widać, od razu czarna chmara się robi.
Dobrze.
O, ten był największy. Teraz zakres. Oddaj, oddaj, oddaj.
No, jak tak biorą, tak się coś dzieje, to człowiek mi nawet ciepło nie jest za bardzo. A tak to...
No.
Pięknie, o już się.
Ach nie, bo zdejmiesz. Zdejmują mi te teni za ogonek i... Aj. Ja tu mówię, włączę kamerę, pożegnam się ładnie, a tu się łowienie zaczęło. A już znowu. Już widzę, jak dwa razy uderzy, niestety kleju nie mamy.
Mhm.
I już ściągnie, to już jest dupa. Nabiję go od nowa. Mocniej.
No to są mniej agresywne.
Możesz mu na głowę wyjechaliśmy, wiesz, może.
No chyba zawsze.
A oj. Trzcinioki. Ojejku, jejku. Nie, tam gdzie ich było dużo, to był bardzo agresywne.
Tak, bo była konkurencja.
Tak.
Jak tylko wpadło, już jechał do mnie.
Ach, jeszcze na końcu dopadł.
Tylko widzę, jak ta główka znika.
Jakbyś miał kilka tych przynęt na jednym, to byś wszystkie wyciągnął jak śledzie.
No, jak
To na koniec jeszcze mieliśmy
treningowa.
trochę treningu, tak, takiego wspomnienia, jak się kiedyś bawiło z nimi, nie? A że dzisiaj upał poranny. No dzisiaj dużo wrażeń takich wędkarsko, bym powiedział, przyrodniczych bardziej niż samych brań. Ale wczoraj 15 godzin, dzisiaj 8, to już ponad to już wystarczy chyba.
Tak. W tym słońcu.
W słońcu, tak. Miały być większe, a są takie, jakie biorą.